Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
trzeciego marca dwa tysiące dwunastego roku. Na krótkim odcinku między Sprową a Starzynami czołowo zderzają się ze sobą dwa pociągi osobowe. Dyżurni z oddalonych o kilkanaście kilometrów posterunków, którzy wyprawili oba składy w drogę na ten sam tor, do końca są nieświadomi tragedii. Co lub kto zawinił? Raporty Państwowej Komisji są w tej sprawie po prostu szokujące.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
Rok dwa tysiące dwunasty. Polska żyje przygotowaniami do piłkarskich Mistrzostw Europy. Kraj przypomina prawdziwy plac budowy. Wiele obiektów powstaje dosłownie na ostatnią chwilę. Stadiony, autostrady czy nowe dworce. Modernizacja nie omija również polskich kolei. Wiele tras jest remontowanych lub unowocześnianych. W marcu dwa tysiące dwunastego roku już jednak wiadomo, że wielu z tych inwestycji nie uda się dokończyć na czas. Te prace służą nie tylko kibicom piłkarskim, którzy mają tłumnie przybyć do Polski za kilka miesięcy, ale przede wszystkim pasażerom. Odczuwalną zmianą jest na przykład ponowne uruchomienie odcinka trasy kolejowej numer sześćdziesiąt cztery pomiędzy Starzynami a Kozłowem. To odgałęzienie od centralnej magistrali kolejowej, które jest skrótem na drodze do Krakowa. Przed uruchomieniem tego odcinka konieczna była duża modernizacja między Starzynami a Sprową. Udało się ją zakończyć na przełomie lutego oraz marca dwa tysiące dwunastego roku i właśnie wtedy główne roboty przeniosły się na odcinek Sprowa-Kozłów. Ze względu na te utrudnienia ruch był tam prowadzony zaledwie po jednym torze. Trasa nie była może niezwykle ruchliwa, ale codziennie przejeżdżało nią kilka kluczowych dla ruchu pasażerskiego w Polsce pociągów. trzeciego marca dwa tysiące dwunastego roku późnym wieczorem, około dwudziestej pięćdziesiąt pięć, dyżurni na posterunkach w Sprowie oraz Starzynach spodziewali się tego dnia dwóch składów. Jeden to ten z Przemyśla do Warszawy Wschodniej oraz drugi z Warszawy Wschodniej do Krakowa. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że obie maszyny nigdy nie dojadą do celu.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
trzeciego marca dwa tysiące dwunastego roku. Odcinek linii kolejowej numer sześćdziesiąt cztery między Starzynami a Sprową na Śląsku. Jest późny wieczór, ale dyżurni na obu posterunkach odgałęźnych mają pełne ręce roboty. Krótko przed dwudziestą pierwszą muszą obsłużyć dwa ważne składy, które będą przejeżdżały tą trasą. Jednym z nich jest pociąg Interregio o numerze trzynaście sto dwadzieścia sześć Jan Matejko z Warszawy Wschodniej do Krakowa Głównego, obsługiwany przez spółkę Przewozy Regionalne. Jest prowadzony przez lokomotywę E T dwadzieścia dwa jedenaście zero pięć, za którą znajdują się cztery wagony pasażerskie. O dwudziestej czterdzieści pociąg jest w drodze i lada moment ma się pojawić na posterunku w Starzynach. W tym samym czasie, ale od strony Krakowa, zbliża się T L K trzydzieści jeden sto jeden relacji Przemyśl-Warszawa Wschodnia. Skład Jana Brzechwy to lokomotywa elektryczna E P zero dziewięć zero trzydzieści pięć i aż siedem wagonów osobowych. Jest dwudziesta czterdzieści. Zanim oba składy będą mogły przejechać linią sześćdziesiąt cztery, dyżurni muszą im przygotować trasę, czy zgodnie z terminologią kolejową wyprawić w dalszą drogę. Jako pierwsza robi to dyżurna, która obsługuje posterunek w Sprowie. T L K od strony Kozłowa jedzie po torze numer dwa, przeciwnym do rozkładowego. Ale w związku z modernizacją na tym odcinku w użyciu był wtedy tylko jeden czynny tor. Dlatego dyżurna w Sprowie układa trasę w ten sposób, że z toru numer dwa kieruje pociąg u siebie na prawidłowy tor numer jeden. Gdy tylko to robi, tor od strony Starzyn natychmiast wykazuje zajętość. Wyświetla na semaforze dla T L K Brzechwa sygnał S R jeden stój. Dyżurna natychmiast dzwoni do posterunku w Starzynach i informuje o wygaśnięciu semafora dla Brzechwy. W odpowiedzi semafor na torze numer dwa wyświetla sygnał stój, co w uproszczeniu oznacza, że zdaniem Starzyn Interregio Jan Matejko będzie się tego dnia poruszał właśnie torem numer dwa. To upewnia dyżurną w Sprowie, która raz jeszcze postanawia ułożyć drogę dla T L K Brzechwa. Tym razem jednak system komputerowy służący do sterowania ruchem wyświetla na jej pulpicie aż pięć ostrzeżeń. Kluczowe są dwa ostatnie. B L jeden S kierunek wykorzystany oraz odcinek I T jeden S S zajęty. Ni mniej, ni więcej, to powinna być dla niej jasna informacja. Po torze numer jeden od Starzyn coś porusza się w kierunku Sprowy.
Mimo to dyżurna ignoruje ostrzeżenia i potwierdza ich przeczytanie. Na semaforze dla T L K wyświetla sygnał zastępczy. To białe, migające światło, którego używa się najczęściej w przypadku awarii urządzeń sterowania ruchem, która uniemożliwia włączenie sygnału S R jeden stój. Maszynista, widząc taki sygnał, może jechać jedynie czterdzieści kilometrów na godzinę do miejsca, w którym sygnał zastępczy przestaje obowiązywać. Tak było właśnie trzeciego marca dwa tysiące dwunastego roku. Maszynista Brzechwy minął sygnał zastępczy wyświetlany w Sprowie, zjechał, zgodnie z przebiegiem ułożonym przez dyżurną, na tor szlakowy numer jeden oraz przyspieszył do prędkości rozkładowej. Niczego nieświadoma dyżurna w Sprowie zabrała się wtedy za przygotowanie drogi dla nadjeżdżającego z przeciwnego kierunku Interregio Jan Matejko do Krakowa. Wtedy jeszcze nie wiedziała, że tego pociągu nigdy nie zobaczy.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
trzeciego marca dwa tysiące dwunastego roku. Odcinek linii kolejowej numer sześćdziesiąt dwa między Starzynami a Sprową. Około dwudziestej czterdzieści osiem. Dyżurna z tego drugiego posterunku właśnie wyprawiła od siebie w kierunku Starzyn pociąg osobowy Brzechwa, który z toru drugiego wjechał na zasadniczy tor numer jeden, przyspieszając do prędkości rozkładowej. Natychmiast przystąpiła do układania drogi dla jadącego w przeciwnym kierunku pociągu osobowego Jan Matejko, który miał się zameldować w tym miejscu w ciągu kilku minut. Zgodnie z informacją w systemie sprzed kilkunastu minut poruszał się od strony Starzyn torem numer dwa. Problem w tym, że kiedy posterunek minął Brzechwa, system na torze drugim nie pokazywał żadnej zajętości. Dyżurna była zaniepokojona. Chwyciła więc za telefon i zadzwoniła na oddalony o kilkanaście kilometrów posterunek w Starzynach. Chciała wiedzieć, czy Jan Matejko w ogóle ruszył z posterunku w Starzynach. Po krótkiej rozmowie obaj dyżurni upewnili się jednak, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Dyżurna była wciąż zdenerwowana. Martwiła ją popielata strzałka przy torze numer dwa, którą pokazywał system. Wyglądało to tak, jakby Interregio wciąż stał na posterunku w Starzynach.
Około dwudziestej pięćdziesiąt dyżurna ze Sprowy wyświetliła na semaforze toru numer dwa zielony sygnał droga wolna, ale wciąż nie widziała pociągu, który powinien już u niej być. Po kilku minutach była tak zdenerwowana, że wyszła przed posterunek w ciemności, próbując dostrzec światła Matejki. Bezskutecznie. Wróciła przed swój pulpit i zadzwoniła do Kozłowa, informując o tym, że wciąż nie ma u niej pociągu Interregio, który powinien już stawić się w Sprowie. Nerwowo zaczęło się robić także w Starzynach, gdzie powinien zameldować się z kolei pociąg T L K Brzechwa, wyprawiony kilka minut wcześniej ze Sprowy. Dyżurny przez radio zaczął wywoływać maszynistę, ale mimo nerwowych prób odpowiadała mu jedynie cisza.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
trzeciego marca dwa tysiące dwunastego roku. Na posterunkach w Sprowie oraz Starzynach w linii kolejowej numer sześćdziesiąt cztery bardzo nerwowa atmosfera. Nie meldują się dwa pociągi, które powinny były minąć się na sąsiednich torach kilka minut temu. W Sprowie dyżurna wygląda osobowego Jan Matejko z Warszawy do Krakowa, z kolei w Starzynach nie ma pociągu Jan Brzechwa relacji Przemyśl-Warszawa. Około dwudziestej pierwszej do Sprowy dzwoni dyżurny z posterunku w Psarach na centralnej magistrali kolejowej, który przekazuje straszne wieści. Oba pociągi wjechały na siebie na tym samym torze. Dyżurna wypuszcza słuchawkę z rąk. Zgodnie z zapisami rejestratorów Hassler, obaj maszyniści tuż przed wypadkiem zauważyli możliwość niebezpieczeństwa zderzenia pociągów. Brzechwa zwolnił z prędkości stu osiemnastu kilometrów na godzinę do dziewięćdziesięciu ośmiu kilometrów na godzinę. Potem następuje koniec zapisu na rejestratorze. Z kolei maszynista, który prowadził Interregio Matejko, zareagował wcześniej. Podjął działania w kierunku ograniczenia skutków zderzenia. Przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę wyłączył zasilanie silników trakcyjnych oraz podjął nagłe hamowanie, redukując prędkość do około czterdziestu kilometrów na godzinę. Wtedy w pociągu następuje zakończenie zapisu na rejestratorze. Około godziny dwudziestej pięćdziesiąt pięć dochodzi do czołowego zderzenia obu pociągów na torze numer jeden.
W wypadku ginie szesnaście osób, w tym jedna obywatelka Stanów Zjednoczonych oraz jedna obywatelka Rosji. Kolejnych pięćdziesiąt siedem jest poważnie rannych. Wśród nich ośmiu obcokrajowców, między innymi z Ukrainy, Mołdawii i Czech. W katastrofie ginie maszynista, kierownik pociągu oraz konduktor składu Interregio oraz maszynista i pomocnik maszynisty pociągu T L K. Dwaj członkowie załogi Brzechwy przeżyli katastrofę. Zniszczeniu uległ tabor trakcyjny oraz wagonowy obu pociągów. Prawie całkowicie zniszczone są dwie lokomotywy oraz cztery wagony pasażerskie. Siedem kolejnych jest poważnie uszkodzonych. Jedna z lokomotyw po zderzeniu obraca się o sto osiemdziesiąt stopni i wpada na wagony. Uszkodzeniu ulega także nawierzchnia oraz sieć trakcyjna w miejscu zderzenia obu składów. Już zaledwie po kilku minutach na miejscu tragedii pojawiają się mieszkańcy okolicznych wiosek, którzy natychmiast próbują ratować oraz pomagać w działaniach policji i służb ratunkowych. W sumie w akcji bierze udział czterystu pięćdziesięciu strażaków z aż czterech województw, trzystu policjantów, oprócz nich funkcjonariusze Straży Ochrony Kolei, ochotnicy. Do tego używanych jest trzydzieści pięć samochodów ratownictwa technicznego, dwa śmigłowce ratunkowe oraz trzynaście psów szkolonych w poszukiwaniu ludzkich zwłok. W akcji ratunkowej biorą także udział lżej ranni pasażerowie obu pociągów oraz mieszkańcy pobliskiej wsi Chałupki, którzy docierają na miejsce katastrofy jako pierwsi. Po kilku godzinach na miejscu katastrofy są także między innymi ówczesny premier Donald Tusk, a także między innymi minister transportu Sławomir Nowak i prezydent Bronisław Komorowski, który ogłasza żałobę narodową obowiązującą w dniach piątego i szóstego marca.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
Po katastrofie kolejowej pod Szczekocinami w całym kraju trwa żałoba narodowa. Już następnego dnia po katastrofie zbiera się jednak specjalna komisja, która musi odpowiedzieć na kluczowe pytanie. Jak to się stało, że dwa pociągi pasażerskie znalazły się nagle na tym samym torze, wjeżdżając na siebie czołowo? Dość szybko eksperci otrzymują ważną informację. Z zeznań pasażerów Matejki wynika, że na kilka minut przed zderzeniem ich pociąg gdzieś się zatrzymał. Nie są w stanie dokładnie określić gdzie, ale eksperci ustalają, że jedyną taką możliwość był postój przed posterunkiem Starzyny.
Komisja dość szybko odkrywa, że feralnego dnia miała miejsce awaria rozjazdu w tym miejscu. Z tego powodu pociąg Interregio Matejko po około siedmiominutowym oczekiwaniu pod semaforem wjazdowym zostaje wyprawiony przez dyżurnego ruchu w Starzynach przez podanie sygnału zastępczego, ale bez wskaźnika W dwadzieścia cztery, czyli jazda po nieprawidłowym torze na tor szlakowy numer jeden w kierunku przeciwnym do zasadniczego szlaku. Komisja od razu postanowiła przesłuchać dyżurnego ze Starzyn oraz przejrzeć dokumentację całego posterunku. Ustalenia były szokujące. Okazało się, że mężczyzna był do końca przekonany, że Matejko prawidłowo wyruszył w trasę. Problem w tym, że nie obserwował w tym czasie urządzeń na swoim pulpicie lub chociaż przez okno. Nie zauważył także rozprucia rozjazdu numer cztery, po którym Matejko wjechał na niewłaściwy, przeciwny do kierunku tor. Błędów, jak się okazuje, jest więcej. Zaledwie dzień wcześniej ten sam dyżurny nieprawidłowo wyprawił inny pociąg, który zamiast w kierunku Koniecpola wjechał na centralną magistralę kolejową. Błąd zauważył dopiero maszynista, który zatrzymał się, cofnął skład o osiemset metrów i wjechał na prawidłowy tor. Sprawa zapewne nigdy nie wyszłaby na jaw, gdyby nie wypadek dzień później. Nie było wątpliwości. Do wypadku na pewno doprowadziła co najmniej niefrasobliwość dyżurnego ze Starzyn, ale komisja chciała poznać odpowiedź na jeszcze jedno pytanie. Dlaczego dyżurna ze Sprowy, mimo że miała ostrzeżenia z systemu, wyprawiła na ten sam tor osobowy z Przemyśla? Gdyby przecież zastosowała się do alarmów, tragedii można było uniknąć.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.
Marzec dwa tysiące dwunastego roku. Trwa śledztwo po czołowym zderzeniu dwóch pociągów pod Szczekocinami na granicy Śląska i województwa świętokrzyskiego. Już wiadomo, że winę ponosi dyżurny z posterunku Starzyny, który nieprawidłowo wyprawił na tor numer jeden zamiast drugi pociąg Interregio Jan Matejko. Jednak w momencie, gdy wciskał nieprawidłowy przycisk na swoim pulpicie, urządzenia w oddalonym o kilkanaście kilometrów posterunku w Starzynach zadziałały prawidłowo. Problem w tym, że dyżurna uznała, że to błąd systemu. Na jej pulpicie była informacja o zajętości obu torów. Przyjęła więc, że Matejko prawidłowo porusza się torem numer dwa, zgodnym ze swoim kierunkiem jazdy. Czerwony sygnał na jedynce uznała za awarię, dlatego zgodnie z planem wyprawiła na niego brzechwę na sygnale zastępczym.
Według raportu opracowanego przez Państwową Komisję Badania Wypadków Kolejowych bezpośrednią przyczyną czołowego zderzenia pociągów pod Szczekocinami było wyprawienie przez dyżurnego ruchu posterunku odgałęźnego Starzyny pociągu Interregio Jan Matejko na sygnał zastępczy na tor w kierunku przeciwnym do zasadniczego, po niewłaściwie ułożonej i niezabezpieczonej drodze przebiegu oraz wyprawienie przez dyżurnego ruchu posterunku Sprowa pociągu T L K Brzechwa na sygnał zastępczy na zajęty tor szlakowy. Przy okazji wykazano także przyczyny pośrednie. Błędy i zaniedbania po stronie pracowników P K P Polskich Linii Kolejowych, w tym nieznajomość działania urządzeń obsługiwanych przez dyżurnych ruchu posterunków odgałęźnych Sprowa i Starzyny. Podkreślono także niedostateczną czujność maszynistów obu pociągów, którzy kontynuowali jazdę mimo otrzymania sygnałów zastępczych bez i ze wskaźnikiem W dwadzieścia cztery, podczas gdy rozjazdy kierowały na tor odpowiednio przeciwny do zasadniczego oraz zasadniczy, czyli niezgodnie z podawanymi sygnałami. Sprawa miała także swój finał w sądzie. Dyżurny ruchu ze Starzyn w wyroku otrzymał sześć lat więzienia, z kolei jego odpowiedniczka z posterunku w Sprowie otrzymała trzy i pół roku więzienia. Prawomocnie orzeczone kary były surowsze niż te wymierzone w pierwszej instancji. W miejscu katastrofy na słupie średniego napięcia do dziś powiewa polska flaga, która upamiętnia ofiary. W każdą rocznicę w tym miejscu kolejarze upamiętniają to tragiczne wydarzenie. Pociągi w rocznicę katastrofy, a więc trzeciego marca, zwalniają w tym miejscu. Kolejarze natomiast używają syreny dla uczczenia pamięci swoich kolegów oraz wszystkich ofiar katastrofy.
Punkt krytyczny. Punkt krytyczny. Katastrofy, które wstrząsnęły Polską.